Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Satunei, a przed wami kolejny odcinek z serii The Sims trzy. E, tak jak możecie zauważyć, w prawym górnym rogu <laughs> udało mi się w końcu ogarnąć, jak stworzyć ten awatar. Trzeba było po prostu wysłać postać na stronę i na tej stronie coś tam wyzmieniać i to w ogóle. Najpierw zrobiłem źle, bo wysłałem Sima jako rodzina, trzeba wysła- było wysłać Sima jako Sima i to w ogóle trochę roboty było. I właściwie zamierzam nagrywać te Simsy już czterdzieści pięć minut temu, ale bawiłem się z tym awatarem i tak troszkę zeszło. E, tak więc dzisiaj w końcu po tylu całym semestrze, czyli tygodniu, powracamy do domu. Dzięki Bogu na obiad prosto. Mamy drugą gitarę. <laughs> Zawaliliśmy gitarę ze studiów. I to jeszcze tej, tej, tej dziewczynie, która miała tą gitarę taką... E. <laughs> O Jezu. Oj, biedna, będzie się martwiła o swoją gitarkę. A i pewnie nie będzie trudno. Dobrze, i tak co my tu jeszcze w ogóle wynieśliśmy? Plecak. Plecak wynieśliśmy stamtąd. Sporo <laughs> rzeczy wynieśliśmy z tych studiów. Co jeszcze? Różdżkę. Mamy już dwie różdżki, proszę bardzo. Humanist, forma trendy, funkcje. Myślę, że to na razie można odłożyć. Szkicownik. Szkicownik niech zostanie w ekwipunku. Flaga. Niech wisi nad kanapą. Dalej. O, ja trochę podgłośnię, bo ja nic kompletnie nie słyszę. Okej. Dobra, można żyć. U, już do pracy. No tak, w sumie. Moja sałata. Żyje. Ma się dobrze. O, widzę, tu już nowa furka do tego, do pracy mnie zawozi. Ciekawe, jak się teraz ubierze w ogóle. W ogóle. O, w końcu nie ubrał się w te szmaty swoje. Bardzo dobrze. Zostawił to na kuchni? Mam nadzieję, że nie. A nie, spalił. Zostawił to na kuchni. To idiota. Co za debil. No dalej, błagam was, dajcie tu strażaków. Jak moja ocena pracy w ogóle? Tragicznie. Ja na razie zajmę się tym. No pojechał tam. Straż pożarna, na miłość boską! Gdzie jest straż, ja się pytam. O, jedzie, zajeżdża już. Do mnie do domu. A tutaj już się zaczyna jarać mebel. Nie, nie, nie o to mi chodziło. Chodziło mi trochę o posunięcie kamery. No dalej! O, dostać awans. Kiedyś się uda.
Ukończyć kier-, to na razie nam się nie uda. Jezu, co za debile! Co za skończeni idioci! Co to za strach? Co ty gasisz, człowieku? O matko jedyna. No i tak, idź już do... do... Jezus Maria, Jezus Maria. Załamałem się. Dziwne jest, że ta szafka się nie pali. Ale, ale przynajmniej tyle dobrego. No dajcie tu jeszcze, nie wiem, węże, cokolwiek z tego auta. Wyjdź tam stamtąd ktoś. Jezu, jeden strażak przyjechał. Hm. W domu wybuchł pożar. O to i jeszcze to w ogóle ten. E, ta rekompensata. O, w ogóle. Jaki biznes jak zwykle. O co ci chodzi? Nie, aha, nie mam już kogo poznać. Albo zgłębiaj teorię muzyki. W domu wybuchł pożar. Juliusz Kaszmir nie zapomni, jak ledwo udało mu się ujść z życiem i ocalić od płomieni swoją cenną kolekcję kopert. Z tym, że to była kuchenka. Może się spaliła, dlatego że trzymałeś w niej kolekcję kopert. Kurde, a to już była druga kuchenka. Taka droga i piękna. Kurde, no. Ja pierciu. Co my tu mamy? Przeczytaj diament. Uuu, lepsza ocena z szefem, lepsze relacje. Lepsza ocena z szefem, te. Jezu, to było po prostu genialne, mój... O, co on tam może tyle robić? Aha. Zdrzemnij się pościel, odpręż. Jezu, milion opcji. Nic, tylko wszystko robić. Wiesz co, zacznij gadać z tymi muzykami. Dobrze by było, żeby to ci trochę podrosło, bo tamto myślę, że uda ci się, uda ci się załatwić inaczej. Oj, matko boska. Straż pożarna, nie wiem, jak w Polsce. Ja no żartuję, nie wiem jak się posługuje straż pożarna w Polsce. Tak. Przeglądam, co tutaj jest w ogóle na tym świecie, bo ja nie mam pojęcia. O, to, to są te ćwiry. Te, trzeba byłoby ich kiedyś odwiedzić. O, ta hacienda jest piękna. Tak sobie ją kupić kiedyś, to by był po prostu... A nie, tu już ktoś mieszka. O, szmaciarze. Wybuduję sobie lepszą i wtedy zobaczymy, kto będzie rządził tym miastem. Tu są też... O, cmentarz, miło mi.
O, taką sobie wybuduję. I wtedy zobaczymy. Bo to... Nie, to jest brzydkie. Zacząłem tu budować ostatnio jakąś kawiarnię. Okazało się, że kawiarnia... A ja tu nie mieszkam. Tu mieszkam. <laughs> Pomyliło mi się troszeczkę. Zacząłem budować, ale potem mi się znudziło i tak uznałem, że skończę to kiedy indziej. Rzuć zaklęcie podmuch ognia. Mieć majątek przekraczający trzydzieści pięć tysięcy. Myślę, że jeszcze trochę potrwa, zanim to osiągnie. Klasyka. Śniadanie. Oj, matko, matko. Idziesz dzisiaj do pra- O, nie! To pięknie. Idziemy zarabiać na napiwkach. Na napiwkach się naprawdę zarabia grube pieniądze. Szczególnie jak się ma e, umiejętności grania z gitary na maksimum, to już w ogóle. Zarabianie dwadzieścia pięć tysięcy to jest tego w chwilę. dziesięć tysięcy można było... O! Bardzo ładnie. A i nawet wbił. Poziom... Nie, lodówki nie dostaniesz na razie. Spaliłeś kuchenkę, to, to się teraz ciesz, że, że w ogóle masz nową. I to w takim stanie, a nie jakąś badziewną. Dobra, myślę, że jeszcze możesz wziąć prysznic i myślę, że e, musisz wziąć gitarę do ekwipunku. E, nie, myślę, myślę, że ta biała może na razie zostać w spokoju. Weź ją sobie do ekwipunku i możemy skoczyć. I teraz nożysz znowu. Tak to jest, jak się gra po ciemku. A, że ja gram całe życie po ciemku. O, tu myślę, że będzie najlepiej. Nabądź posiadłość za dziewięćdziesiąt dwa tysiące. O, jest, są ludzie. A, czy ty masz tu? Masz, okej. Szorstkie diamenty. Aha, to też musi przeczytać. Jezu, ma tyle roboty. Dobra. zero pięćset na zimny prysznic. Prawie jak na studiach. Tragedia. Zobaczmy, jak leci na miotle. Uwielbiam patrzeć, jak on lata na miotle. Oj, trzeba będzie mu w końcu ten, e, jak to się nazywa? Kupić latający odkurzacz, czyli wtedy to się będzie lansował dopiero. Będzie zasuwać na odkurzaczu. A już doleciał. Widzę. Pewnie jakiś detektyw. Juliusz Kaszmir postanowił... Aha, to, to, to raczej. Ale ty nie postanowiłeś się raczej. Tak troszkę się ludzie tutaj wczytują. Graj dla nap... Gdzie? Um, halo? Halo, panie? Tutaj? Tu prosiłem, żebyś podszedł. Na sam środek. Dobra. E, graj dla napiwków. I to, co ja jeszcze uwielbiam w Simsach tych... tych Simsach wyższych poziomów, to jest to, że umiejętności rosną, jeśli się to robi po prostu. Tego o, robię i to rośnie. A nie tak jak zawsze było w poprzednich Simsach, że o, chyba tylko gotowanie roz-, zostało rozwiązane w Simsach dwójce, albo poprzednio nie było nic i na przykład gotowałeś i nie rosło ci gotowanie, bo nie uczyłeś się gotować, jeśli nie czytałeś książek kucharskich. Co w sumie jest troszkę logiczne, ale trochę mniej.
Dobra, już zarabia pieniądze, zaraz zobaczymy ile. Ma zarobić pięćset. Niestety nie wiem ile zdążył zarobić do tej pory. Juliusz... O, o, coś tam słyszę. O, za... Już w ostatnim odcinku. Zapewne pamiętacie to e, wspaniałe japońskie disco, które mieliśmy na każdym piętrze. Odsuńmy się od niego. <laughs> Za tą zrąbaną muzykę, którą ja za każdym razem szukam i wyłączałem każdą jedną, bo milion tych wszystkich e, wież, jakichś stereo, jakichś radiów, radii, radiów i milion innych, każdy smartfon, muzyczka, japońskie disco sobie leciało wszędzie. Ja potem przesyłam to na YouTube i co widzę? E, a co ty robisz, przepraszam, człowieczku? Nie, nie zarobiłeś jeszcze tyle, ile... sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt to za mało. E, I co widzę? E, e, odkryto zbieżność czegoś tam. Co ja patrzę? E, japońskie disco, tytuł długi na dwie linijki, Extreme X, coś tam, coś tam, coś tam. Włączam, patrzę, oczywiście radyjko leci, muzyczka, bo czemu nie? I oczywiście musiałem potwierdzić. Ech. Ale tego się nie da wyciszyć. Niektóre dźwięki w tej grze tak jest cisza, cisza, cisza i nagle BAM! Dowalimy ci teraz pełną głośność, żebyś przypadkiem potem był złapany na nasze wspaniałe metody. Który ja mam poziom? A szósty, czyli on chce ósmy, a to trochę... A! Nie zaczynaj. Pęcherz. Ale już chcę, żeby dobił to ten do końca. O, wróżek jakiś przyleciał. Halo ludzie tutaj! Zagrywam na gitarze. Dawajcie pieniądze. Nic mnie nie obchodzi, że... A to osiemnasta. Chyba zima jest, bo było tak ciemno. O. Ciekawe. Nie, nie będę. Wydaje, że Pip Goodfellow jest tak naprawdę kosmitą. To idź się wysikaj. Co to było? Aha, kibel jest tam bęski, dobra. E, jest kosmitą żyjący w ukryciu w naszym sąsiedztwie. O nie! Co my teraz zrobimy? Dobra, i potem możesz lecieć do domu. Co jeszcze? sto trzydzieści. No i już jesteśmy bliżej. Nie wiem, ile tam jeszcze zostało. O, jeszcze tą książkę myślę, że będzie można przeczytać. O proszę, co tu można zrobić teraz na obiad? Nawet trafiliśmy nie na lunch. To się jeszcze nie zdarzyło chyba nigdy od początku tych Simsów. Może... Jezu, zapomniałem. Sałatko. Sałateczko moja.
No musiał wleźć do domu. Musiał wleźć do domu, żeby z niego wyjść. Co tam z moją sałateczką? No żeż wyrwij te chwaściory, tam przecież widzę, że rośnie ich tam milion. To jest, to jest, to jest zrąbany człowiek. Posprzątaj tu troszkę i możesz zjeść ten obiad, czyli nie ma kuchenki mikrofalowej. Może co tam nie jadłeś jeszcze? Spaghetti z sosem warzywnym. Nie wiem, co ja mu tam gotowałem, bo na studiach się zdarzało nam e, troszkę bardziej luksusowe potrawy niż naleśniki albo gofry jeść. Poza tym to pierwszy raz. A, i tak, przydałoby się jeszcze przeczytać tą książkę, którą dostałem. Jaka jakaś... U, bardzo szalony z niego kucharz. Jaki on ma wysoki poziom gotowania, skąd on to wziął? Zadziało się? O, już. Nie mogłem przesunąć kamery do góry. Proszę cię, przeczytaj to już do końca, tak? Za jednym zamachem. Trach i przeczytany. Idzie na razie bardzo dobrze. Szkoda, że tutaj nie ma tego paska czytania, tylko tu trzeba sprawdzać i taka perspektywa nie jest do tego zbyt dobra. Czytaj! Proszę cię, przeczytaj to już do końca. Jest bardzo blisko. Bardzo. Już prawie finish. Dziękuję, skończyłeś. Teraz możesz iść spać. A ja? A ja oczywiście... Oczywiście zabieram tą książkę. Szef jej nie dostanie z powrotem. <laughs> Ja sobie tutaj zbieram książeczki na półce. Potem je wszystkie wyjmę, kupię nowy regał i wsadzę tam z powrotem. Tak się rozmnaża książki w Simsach. Tak kupiłem to lustro, już go dalej nie widzę. Chyba muszę podnosić za każdym razem. Gdzie jest moje... Uuu, a no tak, już pamiętam, o co chodzi. Tak więc nie, cofam to, co powiedziałem. Ja kupiłem tu lustro, ale potem wyszedł, żeby... Bo trzeba było wejść w edy- edycję Sima. Trzeba było go stamtąd wysłać, bo inaczej się wysłało jako rodzina. Więc ja musiałem tu wejść, kupić lustro i potem wyjść. I wyszedłem już bez zapisywania, bo w sumie nic tu nie zrobiłem. I może to był całkiem nawet dobry pomysł, żeby, żeby zrobić to tak, jak zrobiłem. Przydałoby się jeszcze wbić tą gitarę, to może potem jakbym się dogadał z ludźmi z zespołu, to nawet wbiłbym awans. Ale nie rozumiem tej czarnej cenzury. Dlaczego ta cenzura jest czarna? What? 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 Co to miało być? Zjedz lunch. Smażony ser, tego jeszcze nigdy nie jadł.
O proszę. Naprawdę całkiem nieźle mu wychodzi to gotowanie. Ale teraz posprzątaj. To też możesz sprzątnąć i, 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 i masz jeszcze, masz jeszcze cztery godziny, zdążysz. Graj. Okej. Tu, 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 tu. Już? Już, okej. Siódmy poziom, nowe pioseneczki oczywiście. Klasyka. <clears throat> Samochód odwożący go do pracy będzie za godzinę. Przestań to robić i pobaw się magią za to. Uuu, nie, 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 nie. Ćwicz wiwat szkolny. Tam, tam, tra, ta, ta, tra, ta, ta. Aha, on musi wykonać wiwat szkolny. A to się nie liczy. A to wywalaj z tym. O, już przy... Wyłączył? Nie. A rachunki się zapłacą same, tak? Co my... O, wyślij prezent do przyjaciela. Przekaż na fundację, posadź drzewko pieniężne. Najlepsza fundacja ever. O Jezu, pamiętam, w Simsach dwójce były takie drzewka pieniężne, o Boże. Zawsze się stawiało takie drzewo. To było coś w rodzaju takich nagród tego szczęścia życiowego. Stawiało się takie drzewo. Zapraszało się jakichś gości i każdy gość, który przyszedł, podłaził do takiego drzewa po cichu, rozglądał się na boki i zbierał te wszystkie pieniądze. To było naprawdę niemiłe. Złowieszczy księżyc w pełni jak zwykle. Możesz szykować się do podpisania nowego wielkiego kontraktu. Twój szef ma wielkie aspiracje i zdaje się, że wasze relacje są teraz lepsze. Poprawiła się także twoja ocena pracy i wygląda na to, że twoja kariera rozwija się tak jak należy. Cały czas to robię. O, będzie awans. Będzie awans jak nic. E, tylko tak na wszelki wypadek pracuj ciężko. Okej, jest awans. E, to możesz gadać z powrotem z tym mózgiem. Co my tu mamy? Wysłać do tej osoby. Nie znam takiej osoby. To wywalaj mnie z tym. Ze wszystkim mnie wywalajcie. Bawić się magią, to załatwię. Do domu i spać, czyli klasycznie. Juliusz Kaszmir ma niezły talent do muzykowania. Może rozwijać go na różne sposoby, ale musi wybrać drogę rozwoju przed swoim pierwszym koncertem. Wytwórnia rockowa chce, żeby Sim Juliusz został ich frontmanem. Kiedyś. Będzie stał na scenie przed wielkimi tłumami, grając cudowne ballady i niesamowite solówki. Z drugiej strony wytwórnia, sym... wytwórnia symfoniczna uważa, że Sim Juliusz wykazuje wielki potencjał, jeśli chodzi o bardziej elegancką muzykę. Co zatem wybierze? Rock czy muzykę symfoniczną? A jako że jego marzenie opiera się o muzykę symfoniczną i właściwie ja osobiście również wybrałbym o wiele bardziej, chociaż zarabia się podobno o wiele więcej tutaj. Muzycy symfoniczni nie zarabiają tak milionów, ale, ale można zarabiać naprawdę. No szczególnie jako kompozytor to już w ogóle.
Zaraz zrobię coś tak szalonego, że się wszyscy zdziwią. Grać na... To będzie łatwe do załatwienia. Gratulacje. E, chcę grać... Publikuj to wspomnienie. Wybieram ścieżkę symfoniczną. Simowi mający dużo, bo uczy się najlepszych utworów orkiestrowych, jakie kiedykolwiek tworzono, osiągnął sukces w karierze muzyka symfonicznej. Podziel się tym wspomnieniem na swoim profilu oraz w dowolnych wybranych... Nie, podzielę się tylko tego. Czy na pewno chcesz opublikować to wspomnienie? Wybór opcji. Nie, dziękuję. Zachowaj wspomnienie w swoim notatniku. Tak chcę opublikować. Taki ze mnie szalony publikator wpisów. Okej. To by było na tyle. Nikt się tego nie spodziewał. Myślę, że za te pieniądze, które tutaj ma, kupię mu nowe łóżko. Bo stanowczo on za dużo czasu spędza na spaniu. Czy na zapię... Aha, bo jest wtorek. Kurde. Było tak blisko. A co ty tu, tu, koleżko, halo? Chcesz spać, to wracaj do ziemi. Cyknę ci fotę. Rar. Frar. Co zrobisz? Wejdziesz mi do domu? Nie sądzę. Nie umiesz chodzić przez drzwi. Ta, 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 ti, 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 ti. Ty, gdzie ty leziesz? Nie! Nie poz... Ty, won. Nie. Ty durna me... Orzesz ty. Co za... Jak ci zaraz nawalę w japę. Tak ci zaraz nawalę w japę, że się zdziwisz. Zjadł mi mo... Oni mi z... O nie, tak to nie będzie. Won. Spłoń. Spłoń, głupia mendo. Jesteś skończony. Avada Kedavra. No i co teraz, zombie? Zaraz... No podejdź tu, podejdź tu, podejdź, żebym mógł ci nawalić. No dalej. No na miłość boską. Masz go zabić, a nie, nie szykować na rewie mody. <clears throat>
Ah, Pepi Pro. Alakazam.
Pięknie. Jeszcze... Masz, jeszcze tym. Jeszcze tym ci dowalę. Zaraz mi jakieś wilkołaki tu przybiegną. Nieważne. Teraz won. Won z mojego podwórka. Zjadł mi moją piękną sałatę.
A tak zombie. To jeszcze jak! Jeszcze mnie chce, że tak... Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze masz. Masz jeszcze, jak jeszcze ci mało. Durna menda. Myślisz, że możesz zjadać moje sałaty jak lubi? Nie można. Idź od mojej sałaty. Idź od... Ja to... No. A! Urosło, a ja nic nie mogę z nim zrobić. <laughs> To jeszcze jedna przylazła. Sałaty już nie mam dla ciebie. Smutne. Zżarli moją sałatę znowu. Już się popłakałem. No co jeszcze? Przecież nic już tam... No. Tragedia jak w Smoleńsku. Idzie jeszcze spać. Ale ja sobie dam z tym radę. Już ja sobie z nimi poradzę. Ja sobie... Ja sobie poradzę z moją sałatą. Ja jej zrobię taki system ochronny, że się wszyscy zdziwicie. Wszyscy się zdziwią. Bo nikt nigdy nie widział takiego systemu. No gdzie wstajesz? Masz do pracy jeszcze pięć godzin. Jak tam? O, dużo wymagają teraz od ciebie. No nic, ale chcesz, to chwilę... Możesz chwilkę pograć. Aha, to mu się spełniło. Już myślałem, że wbił kolejny poziom. Ile godzin do pracy? Trzy godziny. To teraz byś się mógł troszkę pobawić magią. Dobra, nastrój całkiem niezły. Reszta też nie najgorsza. Kto tam do ciebie dzwoni? A, jasne, że mogę. Nie idę wcale do pracy zaraz. Nie rozumiem troszkę. Akurat nie tego w Simsach nie rozumiem, że, że rozmowa przez telefon na przykład blokuje mi możliwość wyjazdu do, do pracy.
A, już patrzyłem, czy się zmienił znowu ten. Rozmawiaj z orkiestrą. Okej, to jest wszystko, co ja chciałem załatwić. Mm, tu jest wszystko dobrze. Tu jest dobrze. Jutro mamy dwa dni wolnego. Tak więc to jakoś wykorzystamy, niemniej jednak już nie w tym odcinku. E, ale co, zmienimy mu łóżko już tak na wizji, myślę, że można to zrobić. Coś jest... Aha, bo ja robię to na klawiaturze numerycznej zamiast delete'em. I łóżko, myślę, że jakieś podwójne, bo, bo mam mu zrobić ułożone, to, to się przyda, no. Może takie, tylko nie w tym kolorze, ten kolor jest tak bardzo... To, to jest fajne. O, a tu są nowe. Tylko drogie. Ja na razie wezmę takie troszkę tańsze, ale jednak cały czas dobre. Bo chcę zarobić jednak na ten nowy dom w końcu kiedyś. Może by je postawić w ten... Nie, w ten sposób tak. Za mała sypialnia jest. Wiem! Już wiem, co zrobię tego. Zabierzemy to. Niech stoi chwilę tam. Pyk. Łóżko tu będzie stało. A biurko wyląduje tutaj. Plecak też wyląduje tutaj, żebyś go przypadkiem nie miał pomysłu ubierać. Okej. Czyli łóżko już mamy nowe. Eee, nie wiem, czy coś się jeszcze... O, oczywiście to trzeba naprawić. Ja sobie to do przyszłego odcinka e, ogarnę i zrobię taki... Taki sobie ogródek zrobię, do którego nikt nie wejdzie. Żadno zombie już tam nie wejdzie, chyba że się pojawi w środku. Co niestety będzie możliwe. O, jest. Dokładnie na to czekałem. Przeczytaj. O, nowa książka do kolekcji. No, któż by się spodziewał. Okej. Jak tam twój ten? Członkowie orkiestry genialni. Nastrój trochę mniej, gitara też trochę mniej, ale... Ale to nie jest większy problem. Proszę, już zarabia naprawdę porządne pieniądze. Grajcie, spokojnie ci teraz się to da załatwić. E, no nic, jak teraz pójdzie spać, to... to mu załatwię. To myślę, będziemy mogli się już żegnać. E, bo co, w tym odcinku już nic więcej za wiele nie zrobimy. W sumie nic większego się tutaj nie działo. Jakby nie mówić. A cóż to za okazja? Aha, że w pracy. E, no więc co? W przyszłym odcinku będziemy mieć całe dwa dni wolnego, więc poszalejemy gdzieś na mieście. Ja postaram się z- zrobić mu już tą żonę i tak dalej. Będziemy mogli, mogli zacząć ich ze sobą zapoznawać, że już się tak wyrażę. No więc co, jeśli chodzi o ten odcinek, to było na tyle. A nie, było jedno, dwa zdarzenia. S- moja sałata. Mhm. Ja tego nie wybaczę. Będę od teraz tępić wszystkie zombie, jakie spotkam. I to znajdę sobie takie zaklęcie, żeby... żeby się zdziwiły.
E, no i co jeszcze będzie można zrobić? E, aha, co było zrobione raczej. Wybraliśmy ścieżkę muzyka symfonicznego, co zostało nawet opublikowane na stronie The Sims trzy. E, no więc co? Jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle, więc cześć i do usłyszenia w kolejnym.